Z innego znowu filmu, na przykład wypieprzyli mnie przez las. Ale zielono strasznie no, zielono jak szlak. W rzeczy samej, wegetacja roślinna w tym roku wybuchła. Nad wyraz bujnie. Długo jeszcze będziemy jechać? Jeszcze kawałek. Jedziemy już dobre 50 kilometrów chyba. O lepiej. Już 70 prawie, panie rezyceze. 70? To ile jeszcze masz na zamiar tak wozić? Z 20 może. Jeszcze 20 jeszcze? Eh... Lepiej, panie reżyserze. Z trzydzieści. Kurwa, to wybierasz... Wynajdujesz obiekt zdjęciowy 100 kilometrów od wytwórni bazy? No, jeśli to ma być dobry obiekt. Byłoby dobrze dla ciebie, drugi, żeby to był bardzo dobry obiekt. Myślę, że jest bardzo dobry, panie reżyserze. Que eu estou aí. No. Drugi, nie śpij, zbudź się. Prowadź nas wreszcie do tego obiektu. Tu. To jest ten obiekt. Tu? To? Ta. Gdzie? Gdzie jest ten obiekt? Który to? No to. Ten. Jak to to, ten? Chcesz powiedzieć, że ten obiekt znajduje się w zasięgu mojego wzroku? Pokaż go to palcem, bo chciałbym uwierzyć, że śnie. No to. To? Co to jest? Jak to co, las? Możesz mi powiedzieć, pochuj mi las? Jak to pochuj? W Senopisie pisze, że las jest napisany. W Senopisie? Znajdź mi to w scenopisie. Zobaczcie, jaki ładny! Proszę, kiedy wjechali na wyniosłość drogi, oczom ich ukazał się las. Przewróć stronę. O kurwa. Czytaj. Oczom ich ukazał się las krzyży.